Daszbur, witam Was tym razem z miejscowości Tarce. Rozpoczyna się Hubertus ogólnokrajowy, rozpoczyna się właściwie Hubertus. Uroczyste obchody są jutro, czyli w sobotę. Dzisiaj jest piątek. Jestem na polowaniu tym hubertowskim w ramach tych obchodów. Przyjechałem z bronią, bo taka była umowa, że biorę broń. Czasami, tak jak mówiłem kiedyś, czasami na zbiorówkę biorę broń. Będziemy polować na zwierzynę grubą. Za chwilę ruszamy w teren. Zobaczymy, co się wydarzy. Także myślę, że pogoda jest przepiękna. Wczoraj żeśmy przyjechali, tutaj mnóstwo gości, nasi przyjaciele ze Stowarzyszenia Miłośników Gończego Polskiego będą podkładać. Także spotkamy się, popolujemy. Postanowiłem, co będę zawsze tylko z kamerą, postanowiłem wziąć moją kniejówkę, także słowa nie złamałem, bo mówię, że nigdy nie biorę broni, ale tak kiedyś zaznaczyłem, że czasami, więc to jest teraz ten moment, że to czasami, więc broń wziąłem. Zapraszam na polowanie, na relacje z tego, co się wydarzy jeszcze jutro. Także no, w Knieje będziemy ruszać na polowanie. Myśliwi się zjeżdżają. Chwilę zaczniemy polowanie i pojedziemy pod wodą.
Daszbur koledzy. Witamy miłośniczkę polowania też, jedną panią. Witam kolegów, witam Nagonkę. Będziemy polować w kole łowieckim 29 Daszbur w Jarocinie, w obozie 413. Troszeczkę warunki pogodowe są jakie są. Mamy dużo kukurydzy w okolicy, zobaczymy co będzie ze zwierzem. Łowczy przedstawi, na co będziemy polować. Witam Knieje, witamy tutaj pana redaktora.
Nie pana redaktora, tylko kolegę Tadeusza.
Redaktorzy to tak...
Koledzy, więc tak, no szału z polowaniem nie będzie. Będziemy polować na dziki i na drapieżniki, właściwie na lisy tylko. I teraz tak, polowania będą pędzone, polowania będzie prowadził kolega Heniu i kolega Karol. I teraz tak, co do takich rzeczy typowo praktycznych, bo znajdujemy się, nie wiem czy wszyscy wiedzą, w pierwszej strefie ASF-u, czyli w niebieskiej. I obowiązują nas pewne tam zasady. Dlatego też wszystkie dziki, które będą pozyskane, proszę pozostawić na miejscu, wskazać tylko miejsce, gdzie dzik padł. My się resztą zajmiemy. Dziki będą bezpośrednio transportowane do chłodni, tam będą patroszone i tak to będzie wyglądało.
Witam kolegów myśliwych i koleżankę. Witam kolegów z naganki. Witam Pnieje. Łowczy już powiedział, na co będziemy polować. Myśliwych jest 16. Naganki jest kolegów 13. Dwa pieski będą w nagance. Tu widzę, że kolega będzie na stanowisku z pieskiem.
Tak, to jest uzgodnione.
No to w ten sposób. Apteczka znajduje się w traktorze u kolegi. W razie W.
Lepiej, żeby nie była potrzebna.
No. W kwestii bezpieczeństwa proszę zachować szczególne bezpieczeństwo. Broń rozładowujemy, magazynki w kieszeni po zejściu ze stanowiska ładujemy dopiero na stanowisku, nie? Myśliwi flankowi i myśliwi na czole narożnikowi, żeby nie strzelać na skos. W międzyczasie proszę przygotować jeszcze legitymację i pozwolenia.
Znaczy się, jeżeli chodzi o, ja wejdę tu w słowo, o legitymację, to tak jak mówiłem już tu, ja po prostu przejdę i sobie te numery, bo potrzebne będą numery do naszego systemu, żeby wprowadzić was, że polowaliście u nas. Po prostu bez numeru legitymacji nie jestem w stanie tego zrobić. Muszę mieć imię, nazwisko, numer legitymacji. Także najlepiej by było, jakby każdy tam wystawił legitymację, ja sobie zrobię zdjęcie, żeby to było szybko, sprawnie i potem, nie?
Koło Łowieckie 29 zostało założone w 1953 roku. Jest nas tutaj polujących 81 członków. Mamy dwa obwody. No i trochę tam strzelamy tej zwierzyny. Ostatni okres taki właśnie ta pandemia troszeczkę to wszystko ograniczyła. No zobaczymy po tej pandemii to jest pierwsze polowanie, które po tak długiej przerwie się odbędzie. No więc zobaczymy co w łowisku.
Ktoś będzie po prostu chciał tam <laughs> trochę zaparowany, tak.
Pokażemy zestaw śniadaniowy, o. Niech się inne koła uczą.
Jak ktoś będzie miał apetyt, to po prostu podejść.
To będzie takie pierwsze śniadanie, a zaś drugie takie śniadanie będzie troszeczkę później.
Te płynne, tak?
<laughs> Też.
Znaczy się ogólnie no przewidujemy jakiś tam konkretniejszy ciepły posiłek między godziną 12 a 1.
Proszę, apel na łowy i siadamy.
Czyli polujemy na 16, tak?
Tak, tak.
Dewizowe polowanie. Jedynkę od razu.
No już się pakujemy i ruszamy na polowanie. No piękne miejsce. No już idziemy na stanowiska. Na pierwszy miot będzie brany. Fajny teren. Bardzo ładny teren. Zaczyna się pierwszy miot na polowaniu hubertowskim na Hubertusie ogólnokrajowym w Tarcach. Mam stanowisko numer, wylosowałem numer 2. Bardzo fajne miejsce, taki rów, zresztą tu jest wszędzie. Jest takie przejście od zwierzyny, eleganckie przejście. Tu wszędzie jest popunktowane przez dziki. Także zobaczymy i polujemy. Tak jak tutaj koledzy mówili, na dziki i na drapieżniki, czyli praktycznie na lisa. Na jelenie nie polujemy. I w ogóle z tego powodu nie rozpaczam.
Tu mam takie o, dostaliśmy pamiątkowe te szarfy pomarańczowe, szarfy, opaski pomarańczowe z logo Hubertus. Także tak jak mówiłem, dałem się, zaczytałem się. Postanowiłem, że przyjadę z bronią. Zapraszano mnie tutaj z bronią, więc postanowiłem raz na jakiś czas, że wezmę broń, jakby, żeby też poczuć tą atmosferę taką prawdziwą polowania. Zobaczymy, co się będzie działo. Opaskę sobie założę tu na szyję. Tutaj. O tak, bo tu chcę założyć, na głowę założę kamerę GoPro. Jakby się coś działo, jakaś akcja taka dynamiczna, no to można by sfilmować trochę. Mam bardzo urokliwe stanowisko, nawet tutaj widać jest świeżo pobuktowane przez dziki. Tu wszędzie są przejścia. Bardzo ciekawe miejsce. No zobaczymy, co nam ten bór zdarzy. Pierwsze polowanie odzbiorowe w ubiegłym roku nie było w ogóle. Jest przez tą pandemię całą, także to jest teraz pierwsze polowanie. Już się rozpoczyna pędzenie, pierwsze pędzenie. Czekamy i zobaczymy, co się zdarzy. Traktor jedzie, chyba już wygląda, że koniec miotu. Drugie pędzenie, w pierwszym głucho. Takie dosyć szybkie pędzenie. Teraz drugi, tu mam takie gardło między dwoma ogrodzeniami. No nie wiem, ile to jest. 40 metrów, no ale tak mi wypadło. Nie ma złej pogody i nie ma złych miotów. Także czekam na zwierzynę. Czy coś się pokaże. Pogoda cudowna. Wszędzie, tutaj jak żeśmy szli, wszędzie dziki znać. Także zwierzyna jest na pewno. Sarny są, jelenie też znać. A co będzie, to się okaże. Tu się muszę pochwalić jeszcze, bo się nie chwaliłem, że tam coś tam zawsze sobie zrobię, ale to jest też... Zrobiłem też stołek. Zrobiłem stołki, kilka takich stołków. To jest też stołek mojej roboty. Oczywiście to siedzenie to mi uszyła krawcowa. To takich zdolności nie mam, ale to wszystko sobie to zrobiłem. Także mam stołek własnej produkcji. To jest tradycyjna naganka. Hej hop, heja heja. Gdzieś tam jakieś dwa gończe były, ale nic nie słychać. Myślałem, że będą pędzić tutaj też ze stowarzyszenia, ale nie, w tym kole, w tym akurat kole nie pędzą. To tak opowiadali w Bieszczadach, jak postawili pana generała na stanowisku i szła naganka, a jej naganka krzyczała, bo to w górach, żeby głośniej, hop hop. No i pan generał też krzyczał hop hop. Zapytali się go, a czemu Towarzyszu generale, towarzysz krzyczy hop hop, bo myślałem, że się naganka zgubiła. Także to też jest hop hop, hej hej. I na tym się kończy, na hop hop i hej hej. Trzeci miot. Nie widziałem, jak na razie nie widziałem nic. Nawet psy nie zaszczekały, nic nie słyszałem. Czekam na jakieś kolejne pędzenie, chyba już czwarty czy piąty miot na razie. No, <clears throat> chciałbym powiedzieć tak jak kiedyś w Krynicy, że z połowy widziałem mysz, a nawet myszy nie widziałem. Także piąty miot chyba już teraz jest, nic nie widziałem. Zresztą nie było żadnego strzału. Psy nie zaszczekały, zawsze jest nadzieja. Ale chciałbym Was zaprosić, takie już trochę szczegółów podać tego naszego spotkania w Bieszczadach. Tak jak mówiłem, 11 listopada w czwartek zaczynamy. Przyjeżdżamy wieczorem czy po południu. Piątek, sobota, niedziela wyjeżdżamy. Ja na koniec dzisiejszego programu, tego, który teraz wyemituję, podam namiary na hotel, bo będzie można już po prostu pokoje rezerwować. Tam trzeba będzie tylko podać takie hasło, tak żeśmy się umówili z dyrektorem hotelu Bieszczadzkie Spotkania Łowieckie czy Bieszczadzkie Spotkanie Łowieckie. Wystarczy powiedzieć i tam panie w rejestracji będą wiedziały, o co chodzi. Także już będzie można pokoje rezerwować. Ja bym też chciał tak zwrócić się tutaj do naszych widzów, koleżanek, kolegów, którzy chcieliby przyjechać na to spotkanie, żebyście też może wyszli z jakąś własną inicjatywą, o czym byście chcieli porozmawiać, może chcielibyście coś zaprezentować, może macie jakieś fajne pomysły, czy coś pokazać, bardzo proszę, tylko się ze mną skontaktować, byśmy sobie to umówili, wpiszemy to do programu i bardzo by to było taką fajną rzeczą, żebyśmy mogli po prostu wymienić się nie tylko jakimiś informacjami o sobie, o kołach, ale też na przykład jeżeli coś macie do pokazania, też bardzo, bardzo mile będą widziane jakieś nalewki, żeby kolegów, koleżanki poczęstować, no każdy coś tam może przywieźć ze sobą, ja nie będę sugerował, ale to jest taka nasza mała prośba, także oczywiście program, bo cały czas ten program układamy, dlatego ja się zwracam właśnie do Was, drodzy przyjaciele, z taką propozycją, z taką prośbą, czy może byście coś chcieli wnieść do tego naszego spotkania, oprócz właśnie swojej obecności, ale też jakieś takie coś zaprezentować, także mówię jeszcze raz, bardzo, bardzo, bardzo chętnie. Jest tam miejsce w tym hotelu, miejsca jest mnóstwo, będzie można sobie posiedzieć gdzieś tam w jakichś mniejszych grupach, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami, może gdzieś się wspólnie zaprosimy na polowania, ty przyjedziesz do mnie, ja do ciebie, także zobaczymy. W każdym razie, tak jak mówię, program układamy, Tablice na końcu będą namiary na hotel, telefony, dwa telefony będą, jeden stacjonarny, drugi komórkowy, pod którym będzie można już rezerwować pokoje. I tak jak mówiłem, koszt to jest 410 zł, chyba mniej więcej 410 zł za cały pobyt z wyżywieniem. Także bardzo serdecznie zapraszam i prosimy o jakieś własne inicjatywy. Już chyba szóste pędzenie. Muszę zerknąć na tą kartkę stanowiskową, więc tak wygląda, tak jak już niektórzy zapomnieli. Nie, piąte pędzenie. Raz mam trójkę, ale widzę, że tutaj nasi koledzy z koła chyba się już są zdesperowani, bo do tej pory to właściwie nikt niczego nie widział. Ale teraz żeśmy weszli w jakiś gąszcz, jakieś młodniki, podrosty, no przecież tutaj sami widzicie, o. Na tej talinie jest całkowicie zarośnięta, praktycznie nic nie widać. No ale jest szansa, jakby coś tak przebiegało tutaj, to szansa ewentualnie jakiegoś tam dzika. Tu jest jedyna szansa. Tak czasami narzekamy, że nic nie ma, no ale tak wygląda polowanie. Bywa, że i cały dzień nic się nie dzieje. Dzwoniłem do Edka, bo tu są, tak jak mówiłem, tu są trzy grupy podzieleni, jesteśmy na trzy grupy myśliwych. Edek pędzi gdzieś tam w drugiej czy w trzeciej grupie, ja nawet nie wiem, która to grupa. W każdym razie też mówi, że jeszcze pół godziny temu, że nic nie było. Tu się okazuje, że mają bardzo dużo kukurydzy i ta kukurydza stoi na polu oczywiście, więc dziki są w kukurydzy. Ale to nie znaczy, że coś tam się nie pokaże. Broń w pogotowiu. No, koniec tej walki. Dzików w dalszym ciągu nie ma. Czy niczego nie ma. A teren jest taki, no, bardzo, bardzo obiecujący, bo pozarastane, podmokłe młodniki, no niestety nie ma. Widocznie siedzą w kukurydzach. I ruszamy z powrotem. Bardzo fajna wiata.
Tak, dokładnie.
Piękna. Za chwilę będzie ognisko płonąć. O.
Mały posiłek, żeby się nie zmęczyć przy ciągnięciu tych dużych dzików.
Woda tak, woda się liczy.
Bo tu sam łowczy kiełbasę układa. Zobacz, jaki fajny kociołek. W jednym woda na kawę, w drugim grochuwa.
Andrzej?
O, tam już koledzy częstują grochówką. Przecież nie wiadomo, czy to grochówka, czy to fasolówka, wszystko jedno, byle gorące.
Mamy w środku.
Oj, to tutaj kolega tam, co nalewa, to on by wiedział, co to jest.
Dowiemy się, jak spróbujemy. Słuchajcie, zdradźcie tajemnicę, co to jest. Żurek, czy to jest, co to jest?
To jest grochówka.
O właśnie. I to jest autentyczna grochówka z kotła. Fajny kociołek.
Kocioł taki trochę mini, ale z kotła.
A to było dorabiane, czy to jest wojskowe faktycznie jakieś?
Oryginalna kuchnia polowa KP25.
Ale bardzo fajne. Kapie z każdej strony.
Kapie z każdej strony.
O. Proszę, jako obsługa. Domek.
Co tam dalej podchodzić, podchodzić.
Dwór. Koledzy myśliwi się częstują. Ale jest nota.
Sąsiad nasz, mój sąsiad myśliwy, jak zaczynał przygodę z myślistwem, strzelił pierwszego zająca. No, przyniósł do domu, no i żona chciała tam się wykazać, zrobić tego zająca i skubała go. Coś ciężko dojdzie.
O! Początki są trudne w łowiectwie.
Ciężko dojdzie, może na oko.
Ten Marcelina.
Kiedyś umiałeś.
Ruszamy, szóste pędzenie. Kolega gra sygnał.
Się nie pomyliłem nawet.
Bardzo fajnie.
Połamania.
Nasz bór. Naganka rusza z optymizmem. Wszyscy twierdzą, że za ciepło, za dużo grzybiarzy, choć grzybów nie ma. Za dużo kukurydzy. No, zawsze jest czegoś za dużo. Albo za mało. Ale pogoda fajna, ludzie fajni. Z tego wszystkiego musiałem się przebrać, bo się tak zrobiło ciepło. Nawet nie załadowałem broni, nawet nie załadowałem. Czekamy. Pierwszy raz widzę zwierzynę. Idzie chmara jeleni.
Nie, to większa chmara. O, ten byk taki sobie, ale był jeden strzał w tej chwili gdzieś tutaj. Teraz akurat w tym miocie były 3 strzały. Ja widziałem tą chmarę jeleni. Przypuszczam, że albo gdzieś jakiś tam lis, albo były dziki. Bo z tej strony tu były 2 strzały, a tu z tyłu był jeden strzał. Dobrze.
Zawsze król.
No już jest szansa, że to ostatni miot. Były jakieś 3-4 strzały podobno do lisów, nie do dzików. A już 15. Nagrałem jakieś jelenie, ale to wszystko. Kończymy już walkę. Nie ma nic na pokocie, były jakieś strzały. Tak to bywa.
Dziękuję bardzo kolegom myśliwym za udział w polowaniu. Efekty są jakie są, nie ma nic na pokocie. Kolega jeden tu strzelał do lisa, chociaż mamy króla pudlarzy, bo nie trafił, nie? Tak.
Właściwie to mógłby być nawet królem polowania, bo strzelał, nie?
No. Bezpiecznie było, także dziękuję również kolegom z naganki za wytrwałe naganianie i przejście, no ale mówię, zwierzyny nie było.
Co, dziękujemy wszystkim za udział, za bezpieczne polowanie. <laughs> Nawet bym powiedział bardzo bezpieczne. Myślę, że się podobało, chociaż pomimo tego, że zwierza nie było, ale pogoda była wspaniała. Myślę, że towarzystwo też wszystkim odpowiadało, bo mi bardzo.
Mamy do wręczenia takie okolicznościowe znaczki z tego polowania i po dyplomie.
Medale i dyplomy. O, każdy dostanie medal i dyplom.
Medale i dyplomy. O.
Jeszcze tylko dwa słowa. Może ja potem powiem i od razu też rozdamy.
No dobra.
Chciałbym też w imieniu nadleśnictwa serdecznie podziękować kolegom tu za przybycie, za zapoznanie się z naszym nadleśnictwem. Mimo że tu jestem członkiem tego koła, to też muszę tu podziękować organizatorom. No, dołożyli naprawdę dużo starań, to wysiłku, to tylko ten, co to organizuje, to wie, ile to trzeba sił. No taki wynik jaki jest, taki jest, ale ja jestem jako taki myśliwy, jak tu powiedziałem, jaki jestem zadowolony z takiego pokotu, więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję za przybycie, za takie miłe uśmiechy, taką tutaj wspaniali jesteście. I przygotowałem takie drobne gadżety, proszę przyjąć od Nadleśnictwa Jarocin i serdecznie dziękuję za przybycie. Bardzo dziękuję.
A jeszcze jak dekorują, to jeszcze musi być tak?
Tak. Dziękuję. Lampie i na ścianę.
Są takie pamiątkowe.
Tak. Teraz na pewno już nie pominę drogi.
Te, co były właśnie na Grodzieckim, to były w pomocy właśnie. Ale już tak widzę z daleka, że to same.
Tak, medalami. Dziękuję.
Medalami będzie
Dziękuję bardzo.
zadowolone.
Dziękuję bardzo. Niech pan tam dobry i
Tak.
O tej farbie nie pan pamięta.
Za zbór ku chwale ojczyzny.
O, a miejsce można sobie dopisać, nie? Które się zajęło.
Tak, no.
Dyplom w zasadzie jest za coś, nie?
Drukarkę z drugiej strony zresztą można dodrukować.
Pierwsze. Nadleśnictwo Jarocin. Podziękować koledzy serdecznie za polowanie, za atmosferę, bo to jest najważniejsze dla prowadzących. Kończyliśmy dzisiejsze polowanie, także całkowicie pokojowo.
Tak jest.
Ale wszyscy dostali medale, zresztą widzieliście to dokładnie, dostaliśmy pamiątki. Wszyscy zadowoleni, trzy strzały, nie wiadomo czy król, czy pudlarz. Znaczy król pudlarzy, czy...
Nie, ale dwie to były petardy się okazuje jednak
Poważnie a, no.
tych naganiaczy, nie?
Ale słuchajcie, nikt z nas nie żałuje. Ja też poznałem nowych przyjaciół, nowych kolegów, bo to jest najważniejsze. Chciałbym, my tak cały czas idziemy, rozmawiamy, a dopiero na końcu polowania <laughs> zorientowaliśmy się, trzeba by się przedstawić. Także po kolei.
Jędrzej Przybylski, miło mi, Koło Łowieckie Szarak z Witkowa.
Daniel Zawodny, Koło Szarak 91 Witkowo. Pozdrawiam Łowczego.
O, to jest najważniejsze, bo to jest persona najważniejsza.
Tak. Dokładnie.
Także serdecznie pozdrawiamy. My jeszcze w tej chwili, no jeszcze się będzie trochę działo, bo tam jest jakaś mała uroczystość. Jutro są obchody Dnia Świętego Huberta tutaj w Tarcach. Ale no widzieliście sami, czy zobaczycie, bo nie wiem, czy będzie z przodu, czy z tyłu. W każdym razie polowanie jakie było, takie było, chyba z 7 miotów.
Tak, 7.
Tak, dokładnie.
Zwierzyny nie było. Podobno siedzi w kukurydzach. Gdyby to było w listopadzie, ale to to nie jest jako przytyk do tego koła. Bo tak zawsze jest, nie? Że jak się bardzo chce, to no, to jest tylko, ja zawsze mówię, to jest tylko polowanie.
Tak, tak. No nikt nam nie gwarantował, jak tu przyjeżdżaliśmy, że zwierzyna będzie.
Nie ma czegoś takiego, nikt nie gwarantuje, a jak ktoś jest na przykład zły po czymś takim, to znaczy, że nie powinien przyjeżdżać, że nie nadaje się do tego towarzystwa. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
Daszbur.
Do zobaczenia gdzieś w niej.
Dokładnie.
Oby.
Daszbur.
Darz bór.
Daszbur.